Hej, witam Was, moi kochani, w kolejnym vlogu. Stwierdziłam, że dzisiaj go nagram, ponieważ dawno nie było, a musi być. Ogólnie to dopiero co wstałyśmy z Luśką i zaraz będę brać się za szykowanie śniadania, tylko jeszcze nie mam pomysłu co. Dobra, ale nie przygotowałam kaszkę, a ja zastanawiam się, czy dzisiaj sobie wypić szejka, czy owsiankę, bo nie mam dzisiaj ochoty na chleba. Raz, dwa, trzy. Dzisiaj w mojej buzi będziesz ty. Dobra, jemy to. No, moi kochani, Lenka już jest nakarmiona, teraz pora na mnie, ale zanim zacznę jeść, to chciałabym Wam powiedzieć, że zawsze, kiedy rano wchodzę do kuchni, to przeżywam szok, ponieważ tu jest coś nakapane, tam jest coś rozsypane. Oczywiście wszystko za sprawą mojego ukochanego, który nie chcąc nas rano budzić, a wstaje do pracy na godzinę 7, to wszystko robi bardzo po cichutku, z latarką w telefonie. Ale wybaczam, wybaczam, ponieważ nie liczy się ten bałagan, bo to tam się posprząta w 5 minut, a to, że po prostu pozwala mi się wyspać. Bo z tego co wiem, to <laughs> nie wszystkie kobiety tak mają, bo niektórzy faceci to nawet sobie rano kawy nie potrafią zrobić, więc dobrze jest jak jest. Ale było dobre. Ale Adrian mnie zabije. Czy zabije. Ostatnio byliśmy w sklepie i właśnie kupował sobie te owsianki. Mówi, zabiorę 10, bo potem ty też je jesz. Ja mówię, nie, nie będę jadła. Nie mam ochoty na owsianki, weź sobie tylko tyle, ile ty zjesz. No będziesz jadła, zabierz sobie też. Takie smaki, jakie lubisz. Ja mówię, nie, bo naprawdę nie mam ochoty, więc nie zmuszaj mnie. No i dobra, mówi, dobra, to biorę sobie 5. I co? Dzisiaj przyszła ochota na owsiankę. Ale na szczęście zaraz jadę do sklepu, więc mu odkupię. Więc nawet się nie skapnie, że mu zjadam. Dopiero to zobaczy na filmie. Ale już będzie miał dawno odkupioną. Właśnie nie wiem, gdzie mam jechać do sklepu, czy do Biedronki, czy do Lidla, bo i tutaj, i tutaj są takie mega super promocje. Przez to, że te sklepy ze sobą bardzo konkurują, to my, klienci, na tym bardzo korzystamy. Tak w ogóle to dzisiaj będzie taki bardzo stresujący dzień dla naszej Lenki, ponieważ ona dzisiaj o godzinie 17:30 będzie miała przebijane uszy. Więc na pewno będzie płacz już po jednym uchu.
Ale damy radę, piękność musi boleć czasami, no nie? Nie no, a tak na serio to dostała tak piękne kolczyki od swojej chrzestnej na roczek, a one teraz leżą w szafie bezużyteczne, że stwierdziliśmy, że nie, teraz to już naprawdę musimy iść jej przebić, bo zaraz będzie miała 2 lata, a nadal nie będzie miała przebitych uszu. Pamiętam, że Pola miała przebijane uszy, jak miała pół roku, więc to już najwyższy czas. Będąc jeszcze dzisiaj w sklepie, muszę mojej ukochanej sąsiadce odkupić mleko, ponieważ wczoraj o godzinie 21:30 przypomniało nam się, że nie mamy mleka dla naszego dziecka, ale na szczęście nas poratowała. Nie musiałam lecieć do sklepu przez swoją głupotę tak późno. No właśnie chciałam sobie zrobić kawę, ale przecież mój narzeczony nie byłby sobą, gdyby czajnik na wodę zostawił pełen. Ajajaj, co wy byście faceci bez nas kobiet zrobili? No, ale my kobiety też niewiele byśmy zrobiły. Od wczoraj mamy w domu takie oto nowe cudo. Lenka dostała to od, właściwie Lenka z Polą, tylko że Poli akurat wczoraj nie było, od swojej ukochanej cioci Martyny, czyli od mojej bratowej. I ogólnie moja córka się na tym wygłupia. O, wygłupia się właśnie tak, a ponadto dostaliśmy jeszcze gyros, więc dzisiaj na kolacyjkę mamy same pyszności. Tak więc dziękujemy, Martynka, jesteś kochana, a my teraz ruszamy na zakupy. Ogólnie to mam dzisiaj do zrobienia tyle zakupów, że szok, a nie zrobiłam sobie listy, więc mam trochę utrudnione zadanie, ale mam nadzieję, że idąc alejka po alejce niczego nie zapomnę. Nie wierzę w to. 15 minut szukam okularów. Myślałam, że Milena gdzieś zabrała, ale potem stwierdziłam, że jest to niemożliwe, bo nigdy nie pozostawiam okularów gdzieś, gdzie ona może mi je dosięgnąć. I wiecie, gdzie okazało się, że je położyłam? Tutaj. A to mi się tak zlało z tym tosterem, że po prostu ich nie widziałam, a chyba 10 razy tam patrzyłam. Masakra. Ja już w aucie, ale chcę Wam powiedzieć, że nasz Mercedes od wczoraj jest w naprawie, a jak wiadomo jest on w automacie i dzisiaj jadę do sklepu, muszę wsiąść w nasze drugie auto, które ma biegi, a nie jeździłam nim chyba dobre pół roku, więc Jest to dla mnie dzisiaj nie lada wyzwanie. Mam nadzieję, że szczęśliwie dojadę. Czuję się, jakbym pierwszy raz jechała autem typowo. Jakbym pierwszy raz siadała za kółko, no nie? Wydaje mi się, że łatwiej jest się przesiąść z biegów na automat niż z automatu z powrotem na biegi. Boże, zgasł mi przed chwilą, jaki wstyd. Nie patrzcie się na mnie, ludzie, proszę was. O ty! Ty też masz pracować w tym aucie, to nie Mercedes, że się opierasz o fotel. Dobra, moi drodzy, ja już jestem pod sklepem, idę po bilecik. Wybrałam Lidla, ponieważ tam jest więcej tych owoców i warzyw, a mój narzeczony dzisiaj sobie zażyczył jakieś awokado i nie awokado, więc... No, już jestem w domku po zakupkach, ale nie przynosiłam jeszcze z bagażnika wszystkiego do domu, bo nie jestem w stanie. Potem doniesie to mój narzeczony, ale sobie tak myślę, że to i tak nie jest wszystko, więc będę musiała się później chyba przejechać jeszcze wózkiem do jakiegoś sklepu, dokupić resztę rzeczy, o których zapomniałam. Zawsze na początku zakupów kupuję mojej córeczce bułeczkę. Pewnie nie tylko ja, jedyna mama, tak robię.
I can't get rid of this feeling.
Z tego wszystkiego zrobiła się już godzina 12:30, więc czas pomyśleć o obiedzie. Chyba będzie to dzisiaj surówka z kapusty pekińskiej, ziemniaki i klopsy. Czyli dzisiaj będzie taki tradycyjny polski obiad, ale ja klopsy będę robiła nie z mięsa wieprzowego, a z drobiowego. Dobra, teraz dałam właśnie Lence mleko, ponieważ kiedy ja się zabieram za obiad, to Lenka ma zawsze wtedy drzemkę. To teraz zabieram się za surówkę. Wiem, że od tyłu robię obiad, ale mięso mam jeszcze nieodmrożone do końca, a ziemniaki obiorę zaraz. Okej, suróweczka już gotowa i teraz biorę się za obieranie ziemniaków. Więc Lenka nie chce spać, musiałam jej włączyć bajkę, a ja na szybko obieram ziemniaki. Ogólnie teraz jak sobie tak obieram, to przychodzą mi w międzyczasie powiadomienia o nowych komentarzach.
Ktoś przyszedł. Już jestem z powrotem, przyszedł kurier, przyniósł paczkę, <laughs> się cieszę, więc zaraz Wam pokażę, co nowego zamówiłam. Ale jeszcze najpierw dokończę temat, który zaczęłam. Otóż przychodzą te różne komentarze i w międzyczasie naszło mnie takie przemyślenie. Przede wszystkim dla ludzi, którzy mnie hejtują. Wy naprawdę w to wierzycie? Wy naprawdę wierzycie w te filmy? Wy naprawdę wierzycie, że jak Adrian myje naczynia w kiblu, bo jest jego pora na zmywanie, to że to jest normalne i to się dzieje u nas na co dzień? To jest straszne, jeśli wy naprawdę w to wierzycie. No bo pisząc mi hejty, jak można myć naczynia w kiblu, przecież to jest niehigieniczne, albo nigdy w życiu nie napiłabym się już u was kawy, to jest obleśne. To znaczy, że w to wierzycie. Jest mi z tego powodu bardzo przykro. No ale okej. Nie mam nic przeciwko. Wierzcie w to dalej. Wcale nie wybraliśmy najgorszego naczynia, którego już nigdy nie będziemy używać i wcale tak nie było. Wierzcie sobie tak dalej. Tak my myjemy naczynia w kiblu i tak dalej, i tak dalej. Więc oszczędność ponad wszystko. Lenka zasnęła, a mi się tutaj powolutku robią klopsy już. I finish mam. Ok, moi drodzy, to teraz zabieramy się za temat paczki, co ja zamówiłam. A więc pierwsza rzecz to coś takiego. Nie wiem, czy wy wiecie, co to jest, ale to jest taki czepek na głowę dla dzieci, dzięki czemu, jak widzicie, tutaj jest zapięcie regulowane, zapniemy, te kółeczka są na uszy. Podobno dzięki takiemu czepkowi na oczka i do uszu nie leci woda dziecku. Moje dzieci nienawidzą myć włosów, dlatego stwierdziłam, że to dobre rozwiązanie. Może dzięki temu chętniej zaczną myć włosy. Zobaczymy. Druga rzecz, jaką kupiłam, to ten oto TikTokowy wałek do włosów. W środku ma dwie gumki. O, zobaczcie, w jaki sposób się to zakłada. I podobno wychodzą z tego super loki. Myślę, że dzisiaj to wypróbuję i jutro będę mogła pochwalić się efektem. Następnie zamówiłam sobie leginsy, ale to nie są zwykłe leginsy, tylko takie leginsy, powiedzmy, podkreślające pośladki.
Coś mi kamera przerwała. Myślę, że teraz będzie ok. Nie wiem, myślę, że dziewczyny wiedzą, o jakich leginsach mówię. Następnie zamówiłam sobie etui na telefon. Na mojego iPhone'a nowe, ponieważ obecne jest już troszkę podniszczone. Następnie zamówiłam sobie olejek do włosów, który podobno ma przyczynić się do tego, że włosy będą dużo szybciej rosły. O, coś takiego. Następnie zamówiłam coś dla Adriana, czego nie pokażę, ponieważ jest to niespodzianką dla niego, a on ogląda moje filmy, więc niestety nie mogę pokazać, ale my sobie ogólnie robimy takie niespodzianki, kupujemy sobie prezenty, bo tak jak już to mówiłam nie jeden raz już na filmach, że są dla nas takie rzeczy ważne. Ta rzecz, którą kupiłam Adrianowi, też nie była droga, bo kosztowała 30 zł, a myślę, że na pewno mu sprawi dużo radości. Następnie kupiłam coś takiego. To jest taki roller i ten roller, on zawiera takie mini igiełki, a dokładnie chyba ma ich aż 36 i podobno, właściwie ja nie chcę jeszcze nic mówić, ponieważ no jeszcze tego nie używałam, jeszcze dokładnie nie doczytałam, ale mniej więcej wiem, że kupuje się do tego po prostu jakiś produkt, którym się smaruje twarz, a następnie jeździ się tym rollerem. Dzięki temu dany produkt bardziej się po prostu wchłonie w twarz. I ostatnią rzeczą, którą zamówiłam, jest dywanik do toalety, a właściwie nie jeden, a w sumie trzy, bo dwa wkłada się na ziemię, a jeden na klapę od muszli. Więc już to otwieram i zobaczymy, jak to będzie finalnie wyglądać. Ale jest fajne, takie mięciutkie, super. Adrian mnie zabije. Powie, o, znowu pan zamawiała pełną. Dobra, więc zobaczcie, tak wygląda nasza łazienka przed i tygrys, który mi się już średnio podoba. A tak będzie wyglądało po. Tylko na razie jeszcze to zabieram, ponieważ muszę najpierw wyczyścić łazienkę, a dopiero później włożę te nowe chodniki. I to już jest wszystko, co zamówiłam.
Bierzemy się dalej do pracy. Moi drodzy, wrócił Adrian z pracy i mówi: a ty czemu nie idziesz na te kolczyki, jak już jest 20 po piątej? A ja takie, o! I teraz szybko idziemy. Moi kochani, my już jesteśmy w domu po przebiciu uszu Lenki. Jak ona to przeżyła? Otóż przy pierwszym uchu w sumie to nie wiedziała, co ją czeka, więc nie płakała. Natomiast przy drugim już płakała. Płakała mocno, ale to tylko taką chwileczkę, więc myślę, że już dawno zapomniała o tym bólu i nie będzie jej się to śniło po nocach. No i co? I teraz pokażesz, jakie masz kolczyki, kochanie? Pokaż wszystkim, jakie masz kolczyki piękne. Wow! No, takie piękne mam kolczyki. <laughs> Myślę, że na tym będę kończyła mojego vloga, ponieważ w domu jest Adrian, to chcę trochę spędzić z nim czasu.
Tak.
Na pewno teraz wjedzie zaraz jakieś jedzonko i Netflix, a potem pójdziemy spać, więc dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego filmu. Jeśli Wam się spodobał i chcecie więcej takich luźnych, luzackich filmików z mojego nudnego dnia, to możecie zostawić komentarz. I co? I do następnego. Pa! <laughs>